Wygląd i na samym dole może masz jakieś.
No. Czekaj, wygląd. No ale nie o to mi chodzi, nie że w wyglądzie te tła halloweenowe, tylko w sensie, czy gdzieś się da się kupić, bo ja mam świąteczne, kuźwa. Czy z YouTube'a.
A to nie wiem. Może w skrzynce jakiejś. Ale to wątpię, że tak od razu tak ta same tła.
Nie no, ale może prędzej były, nie? O to mi chodzi, tylko kuźwa nie widziałem jeszcze żadnych. Z jakiejś z anime są w ogóle kurwa tła. To nie? A nie ma samych tych pojemników z tłami?
Mm-mm.
Jakichś większych? Aha. Bo widzę, że są...
Personalizacji masz ze wszystkim jakby, nie?
No właśnie, personalizacji jest kilka tych tłów.
Tłami.
Jest kilka tłów, nie wiem jak to odmienić.
Teł?
Teł, o. No to jest tylko kilka teł. No może to El Dia de Muertos, może to tylko, ale halloweenowe jak już. No ale go nie mam.
Ty. Odpalaj nagrywanie i co się ugra, to się ugra.
Tak. Czekaj chwilę. Nie. Patrz, jak na złość mam wszystko świąteczne, to teraz zepnąłem awatar z bałwankiem, nie?
<laughs>
<laughs> Kurwa. Dobra. Baciewiem grałem, ty. Wiesz, jaki piękny wynik zrobiłem? Nie dość, że przejebałem, to jeszcze zrobiłem 400 uszkodzeń. Kiedy ja grałem badziewiem, nie pamiętam. Kurwa, ten człeb to taki jak tak dłużej, powiem ci, postoi, otwarty i się wygazuje, nie? Tak jakbyś jakąś, nie wiem, taki bimberek gruszkowy walił. A to jest Citrus Mix. No świetnie. A ty mówisz, że magazynek bierzesz.
No, ale na tym mam urodziny.
Aha. Ktoś w ogóle tego używa? Szczególnie kurwa na czołgach tego typu.
O.
Dobra, go jebiemy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Robi.
Dobra, zdech jest tu, tamtego. Tego z tyłu. Kurwa.
No, to dużo, to dużo, to dużo.
Chuj, jeszcze raz zdech.
No to we dwójkę tylko.
A, my tu we dwójkę. Miło. Dobra, to zdechłem. O, ale ja mam plus 40 nacięte pociski, może być.
Nie, tchnienie.
Hehe. Hehe. A może...
Nie no, mogłem sobie jeszcze turbo, nie? Nitro. Ale no.
Czekaj, a ostatnie tchnienie to jest ten. To za 1 HP ci tylko zostaje, tak?
No?
To średnio. W sensie czasem uratuje dupę, ale jak jest ich więcej, to ci to chuja da.
Naprawdę.
Dawaj, idziemy na kogoś.
Tu jest kolega. Oj, uciekłeś. Nie tykaj mnie jeszcze.
Kurwa, jeść tym, no ten joch mnie blokuje!
No widzę właśnie, ty skurwysynie wiechu. Skurwysynie. Patrz, ja nie trafiłem. Hej, Jocha zabił.
Aha, to oba jest.
No, tam jest Kajo, a na dole gdzieś Piotrze to się czai. Chuj wie, gdzie był uciekł. A, tam spierdolił. Dobra, jebać go, to Kajo wydojmy. Okej. Aha! Tylko mnie Kranwagn pocisnął.
Dobiłem.
Dobra, biorę piorun i szansę na zdanie max uszkodzeń. To <laughs> ostatnie życie, kurwa, mam. Szybko poszło.
Mhm.
Nie no, ale teraz umiem konkretnie walczyć. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie?
Powinien.
No jeszcze jakbym trafił, to by było zajebiście.
No, cofnij się do tyłu ten Kranwagn, cofnij.
Nie no, do przodu jakby pojechał.
Ups. Ups.
No to ty już widzę, zdechłeś.
Są?
<coughs> No chciałbym bardzo pomóc, nie?
Jeszcze żyje.
Ale tak średnio mamy. Bo ten Kajo to PZT to czuję, żeby mnie też wydymał.
Dobra, dawaj na tego oba, ona ma ostatnie życie i na te karo, co?
No te Kajo to dawaj, jedziemy. Tylko że wiesz, Kajo ma magazynek i cię może łatwo wydoić, nie?
No i Inferno.
No i fajno to już stracił kolega. Dobra. Tam jedzie te 9-5 tam chyba w oddali.
Tam.
Samotna. Ja właśnie na nie pojechał. No a do nas ich Peugeot to dojeżdża. Uwaga.
Dasz radę raczej, nie?
Nie.
O kurwa.
Nie, bo on miał pazury. I się obracał w moją stronę. Chuj. Nie wiedziałem, że ma pazury. Myślałem, że ma obracanie.
Jest, mam Inferno.
A ty jak ty miałeś ostatnie życie? Nie miałeś ostatniego życia, co ty gadałeś?
No ty miałeś ostatnie życie, mówię.
Powiedziałeś, ja też.
Że jedno życie Ach, uj.
<laughs> Ja mam nagrane, nie wyprzedź się, kurwa.
Ale dostał zostaje, ty. Ojojoj, ty się gościu wjebał. Aha, T30 nie ogarnia, że ma pazury na sobie. <laughs> Idiota zdechł, bo jechał do przodu. No spoko, może być. 600 HP to tak zajebał i zdechł. No, Gunwagon. Tylko. Ten ma fajnie shotgun, bo ma dwa pociski, nie? I on nie ma zrzutu przy tym, bo on ma z rakiet wali.
No i no tak.
No, zarąbiste.
To jest też. No to musisz ten, bo go przetrwać musi polosować.
Kran przed tobą, kran przed tobą. Kran przed tobą, po prawej. Na nie jedzie na trupie. Po prawej, po prawej. A, kurwa.
A tu.
Gamoniu.
Tu.
No ale nasz obegin.
Nie wiem.
<laughs> Jednak nie, dobra. Ważne, nevermind.
Dobra, gdzie ten OB? Znaczy gdzie ten dywan i... O.
Ty, ale Godzilli to jeszcze nie widziałem tej bitwy, nie zwróciłem uwagi.
Ma 4 kilo ma, nie?
No, jebany snajper. A uważaj, bo dywan ma pazury, nie?
No, Godzilla też.
Tak? A nie ma czegoś do strzału?
Mhm.
Ciężko No do dupy.
Nie.
No, za szybko użyłeś tego. No i chuj. O, stój. Masz fart. Po angielsku fart.
Tupu.
<laughs>
Bo Godzilla się zaraz respi.
No już się zrespiła.
Jezus.
Bo jej wrak jest ten. No poleciał pocisk nad tobą, ty.
No widziałem właśnie, zauważył.
I nie trafiła jeszcze, nie? Najgorzej, <laughs> kurwa, 20 sekund ładujesz i nie trafiasz. <coughs> No, to GG. Bitewka, bitewka.
Wykierowałem.
No tak, no gratuluję. No dopiero 9 minut nagrywam, no też nagramy. Jeszcze jeden nagramy. I w tym filmie też mamy giveaway. Tak? Dobrze mówię? Giveaway. Na tajemniczy zestaw. Zasady te same. Polubić, zasubskrybować, nick w komentarzu. Rano o 10 losowanie. Dziękuję, dobranoc. Wszystko. To jeszcze jedną zagrajmy.
A więc zaczynajmy.
Ja dalej będę to tłukł.
7 bitew w tym zagrałem. Nie no, zapaliłbym papierosa, to jest misja, bo trzeba skręcić na szybko.
No, chyba
I dorzucić tytoń. W ogóle szwagrowi dzisiaj telefony sprzedałem stare.
ja nie muszę.
Nie masz telefonu?
O!
No, bo postanowił, że się będzie bawił w naprawianie telefonu. Takich, wiesz, nawet już, wiesz, typu niedziałających, nie?
Mhm.
Czy coś jak z nim się stało, to on z chęcią od ciebie, wiesz, odkupi jakiś zepsuty telefon, nie? Nie mówię, że dajmy na to, kurwa, złamany czy zmiażdżony przez, nie wiem, kurwa, samochód, bo tego to już się nie da naprawić. Ale jeśli, nie wiem, matryca się wylała, ekran zbity, czy coś w tym stylu, czy na przykład port ładowania jest zepsuty, coś w środku, to wiesz, on z chęcią odkupi taki telefon za dwie dyszki od ciebie, nie?
No.
I se go naprawi. Bądź spróbuję w ogóle naprawić, bo póki co to nie umie, nie? Ale chcę się uczyć w tym. No, to mu dzisiaj w sumie sprzedałem całe pudełko telefonu, tylko ja od niego nie chciałem pieniędzy, nie? To mi wcisnął 5 euro za 6 telefonów. Kurwa, fajkę chciałem skręcić, nie patrzyłem na bitwę. Za tam 5 telefonów różnej maści, zaczynając od telefonu, kurwa, Microsofta, to po w ogóle jakieś Realme 9C, nie? Nie, Realme 9C to ja mu teraz sprzedałem, w sensie potem już. To jako szósty telefon. No to ten, co ja prędzej miałem przed tym Redmi 13, nie? To
No wiem, który no.
no, ten Realme mu sprzedałem. To mi za samo to Realme dał 5 euro. Ja za to w ogóle pieniędzy w sumie nie chciałem. No to wiesz, tam...
Nie wyszedłeś.
No wyszedłem na plus. <laughs> To tam wiesz, ekran stłuczony, plus w niektórych miejscach to w ogóle odpadł ten ekran. <laughs> A ten...
Ale mnie wyjebało.
A i port ładowania tam zdechł, nie? Więc go tak naprawdę jest problem naładować ten telefon. Zdechłem. Dobra, bo...
Ja mam ten, jest 3 jeszcze 2017 po zwarciu, więc mógłbym mu sprzedać.
No to widzisz, za 20 zł odkupi. Musiałbyś mu wysłać na jego adres domu, nie? Czy tam do skrytki InPosta.
No.
Po zwarciu?
Tak.
Coś ty kurwa z tym telefonem zrobił, łopato.
A źle się odłączyło i...
Jak to się stało?
Odgrodzili, odbiłem bokiem.
O.
Jest Sheridana.
Nie. Nie zastanawiam, jak się mogło źle coś odłączyć. W sensie, co ty, ładowarkę kurwa źle odłączyłeś?
Tak.
XD, jak można źle odłączyć ładowarkę?
Już potem się już nie chciał włączyć.
To ja mam pytanie, jak mogłeś źle odłączyć ładowarkę?
No, magia.
Że za szybko wyjąłeś, czy nie wiem, <laughs> chyba.
Nie, ale
No nie wiem.
dwa telefony mi tak padły, nie?
No debil, kurwa, to nawet ładowarki nie potrafi odłączać, no ty kurwa. Człowieku. Jak można nie umieć ładowarki odłączyć? To nie wiem,
Tak. Tu. He?
no spadaj.
No zaraz dam.
Kurwa, mam te podwójne pociski i to był największy błąd w moim życiu. Nic kompletnie nie trafiam.
Jebane FV. Dwóch na dobitkę tam jest.
No wiem, tylko ja ich i tak kurwa nie trafię, nie wiem, chyba na metr człowieku musiałbym do nich podjechać. Bo oddałem 8 pocisków w stronę czwórki, a ona ma 30, tam 50 HP coś tam, nie?
Nie, o, dobra, w leży, to super, to mi się podoba, ja to tam podobijać.
Jest chuj człowieku, ja nigdy więcej nie biorę podwójnych pocisków. Szkoda, że tego nie da się pozbyć w żaden sposób teraz.
Ten, jak się nazywa, reklamacja.
Tak. Patrz, a jak drugim pociskiem trafiłem, to i tak gąska za zero, kurwa.
No!
O, ale odbiłem od niego.
Jest.
Sidescap, suko. No i tak ping wyjebał do 700. Co to tutaj się dzieje? Halo, many? Kilos plus 8. Ja po prostu jestem za mocny dla nich i wiesz. WG mnie ucina, kurwa.
Boże święty, gdzie się podziało moje szczęście?
Internet. Nie wiem. Choć się domyślam.
Czy domyślam?
A jakbym wiedział, to i tak bym ci kurwa nie powiedział. Ale od Shelida na wypie właśnie. Stanie.
Nie, nie wiem, czy ten Sheridan jeszcze żyje. Odbiłem od czwórki.
Żyję, gdyż go trafić nie mogłem.
Ja nie mam gilzów żadnych, to jak ja sobie papierosa zapalę? W ogóle mam jeszcze kurwa ten naklejki z roboty poprzedniej, w sensie z praktyk. Nie dotykać urządzenie elektryczne. To tyle tych naklejek mam. Już na ławeczkę.
Wyślij trochę.
Na chuj ci to.
<laughs> Przyda się.
No ja to na ławeczkę nakleiłem, nie? Jak ten w piwnicy ją jeszcze miałem, bo teraz to do Gęzy pojechała moja ławeczka. Teraz jest u Dojczów. 9-6. Jakby wynik był na odwrót, to by była piękna liczba. Nie?
No, to zgodzę się.
Tak. W ogóle miałem pytać, jak ci minął tydzień, bo tydzień żeśmy nie rozmawiali, więc pochwal się, jak ci ten tydzień minął.
Tydzień to był chyba jeden z najgorszych tygodni w moim życiu.
Czemu?
Począwszy od infekcji w jamie ustnej, nie przez zęba, o dziwo.
O! Nie było się
W poniedziałek, wtorek nie mogłem spać w ogóle.
No.
No dobra, zaraz kończę. Nie mogłem spać z niedzieli na poniedziałek, nie poszedłem w ogóle do szkoły w poniedziałek, wtorek, w środę jakkolwiek na lekach byłem.
<laughs>
I poszedłem po prostu do tej szkoły już chociaż na jeden dzień.
Ja pierdolę.
We wtorek do lekarza, do laryngologa, bo też tam jakieś tam w ogóle nic nie słyszę na lewe ucho.
Mhm.
W sensie to już tydzień temu było, już jest lepiej, ale wiadomo.
No. Chłopca się osypał, kurwa.
Teraz trochę, że tak powiem, trochę dostałem do wieku plus 60, jak tam stałem w tej aptece i tam na tej poczekalni.
<laughs> No.
Takie plus 60 doliczyłem.
<coughs>
Potem jeszcze na jazdach byłem 2 godziny.
Mhm.
No i co, no, piątek w kinie byłem na Venomie Trójce z Werą i chłopakami.
O. Mhm.
Ale przeleciało.
Dobrze.
I już tylko trzymam kciuki, aż ten tydzień się skończy i następny, bo w następnym też mam trochę zaległości, które muszę odrobić w szkole. Plus jeszcze egzamin sprawkowy wtorek.
Mhm. Powodzenia życzę, trzymam kciuki, nie? To trochę się działo, kurwa, tydzień myśmy się nie widzieli, a chłopowi się, kurwa, życie do góry nogami odwróciło, nie? <laughs>
Dokładnie.
Mam pomysł na...
A, i wczoraj jeszcze mój brat mi wygiął... Nie, czekaj, nie wczoraj. Z środy?
Kuta, co?
Nie, z czwartku na piątek wieczór.
No.
Mi brat wygiął rękę w drugą stronę jakby.
Mhm.
Bo jakbym tam docisnął do ściany, ja tam w ogóle miałem inaczej rękę ustawioną, on nie widział, bo się wygłupialiśmy.
Mhm.
I generalnie taki duży bąbel mi się między nadgarstkiem a dłonią zrobił, nie?
No debil.
Ale już na szczęście schodzi.
No debil.
Także też ograniczone ruchy. Boję się, jak z prawkiem będzie potem na tym.
Mhm.
Ale jest też już lepiej, bo ten baniak, znaczy no, ten bąbel był, że tak powiem, wielkości, jak masz takie cukierki, kulki w czekoladzie, to takie mniej więcej był.
No. Psychopata jebany.
Tylko że taki jeszcze rozłożony po większym obszarze.
Psychopata jebany. Ja chciałem tylko dodać, że następny giveaway, jaki będziemy robić, no to tak do, nie wiem, 300 zł, nie?
Jestem za.
Myślisz, że? Bez, że wygrasz, kurwa, będziesz jedyna. <laughs> Że jest sprawiedliwość na tym świecie, kurwa.
Nieprawda.
No tak teraz patrzę tutaj na oferty. Szkoda, że niektóre to są weekendowe, bo naprawdę bardzo fajna oferta jest za prawie 400, ale tam masz kontener, tam złoto i tak dalej, nie?
Która?
Jest tutaj to jest zakładka oferty indywidualne, tylko że można je dać też komuś, jest prezentu, nie? I tu jest tak, 10 pojemników Awesome, 1 kontener, kontina, 10 kontenerów Wielka Niespodzianka.
No to jak...
To ciekawe to jest moim zdaniem, 10k golda i 12k ogniw, nie? To fajne tutaj.
No to tak, fajne.
No to fajne takie.
12 darmowych poziomów.
Mhm. Dobra, to co, kończymy odcineczek, nie? Mamy wszystko.
Tak.
Dobra. Aha, Windows mi się nie chciał kliknąć, jak kurwa miło.